Moi drodzy, Master Bomber. Piąty dolny upgrade na Ninja Monkey. W tej mecie gromi wszystko. Czy jest taki dobry, jak go nazywają? Przekonamy się w gierce, na którą was teraz zapraszam. A więc, moi drodzy, jesteśmy w gierce. Będziemy używać Ninja, D J Benjamina, Alchemika i Village. Plan jest prosty. Pójście w... O nie, i teraz tutaj. Chodźmy z tym tu, super. Plan jest taki. Pójdziemy pod Master Bombera. Będziemy go buffować czym tylko się da, czyli to oznacza alchemiczny Stronger Simulant plus z wioski mm, a Primary Mentoring plus Call to Arms. O! Idealnie. I z tego co widzę, idzie standardowo Gatling, nic dobrego. Mm, a my pójdziemy pod Seeking Shurikens i lećmy niebieskimi. Dobra, wszelkie niezbędne update'y jak na razie mam z głowy. Mm, potrzebuję pójść jak najszybciej w Stronger Simulant, więc dlatego przy około tak tysiąc pięćset golda on idzie w druida. Przy tak tysiąc pięćset golda postawię alchemika i spróbuję ulepszyć jego w ten. Ale na razie postawmy D J Benjamina. Tak gdzieś tutaj. On idzie w druid farmy pewnie. Dobra, chodźmy po białych. I powinniśmy być fine. Jeżeli on jeszcze nam nie będzie nic wysyłał, dobra. Dajmy jednak alchemika tak gdzieś tutaj, żeby łapał tę dróżkę o tutaj. Zbierzmy tak gdzieś około pięciuset pięćdziesięciu iko, żeby móc potem pójść czarnymi. O, wszystko idealnie się złożyło. Chodźmy po Larger jak Seed. Acid. Tak naprawdę, jeżeli nam nie będzie nic wysyłał, nie ma sensu iść pod Stronger Simulant, ale wcześniej pod Berserker Brew, ale to jest pewna ochrona przed takimi typowymi rushami. On ma Gatlinga, on ma dwóch druidów.
Których posprzedawał, nie wiem dlaczego. No i czekam, aż będziemy w końcu nagrywali te normalne gierki, a nie jakieś casuale z nie powiem czego. Eee, to nie będzie nasz Master Bomber, więc spokojnie. Eee, pójdźmy po... Tylko tak. I pójdźmy po tego ninja. To będzie najprawdopodobniej nasz Master Bomber. Mm. Flash Bomb. I zostawmy go na razie tak. On poszedł pod Laser Cannon. Chłopie. Po raz pie... Ja pierdzielę. Wolę jednak nie iść pod rankedy, tam nie ma czegoś takiego. O ja pierdzielę. Dobra, chodźmy po żółte. Powinniśmy być fine. Chodźmy jednak pod Berserker Brew. I powinniśmy być fine. Drugi boost. Co jest? Chłopu lepszy. O Jezus. Nie powiem, jestem zdziwiony, ale nie powinien zginąć. Nie powinien. O! A co to za jakieś kurde te? Dobra, chodźmy po Sharpsy, ponieważ to mnie... To mnie bardzo zaciekawiło. On chce albo szybko ścio- wygrać gierkę i mieć wszystko w dupie, albo... Co? Dobra. Nieważne. On jest tak zdesperowany, że... Aż jestem zdziwiony. Dobra, Bloonjitsu jest na pewno mile widziane. Chodźmy po nie teraz. O, on już przegrał, dobra. Widzimy się w kolejnej gierce w, ty, w takim razie. A więc witam was w drugiej gierce, tym razem na Doksach, co według mnie jest o wiele lepszą opcją, aniżeli Dino Graveyard, z tego powodu, że to jest najdłuższa droga, jaką muszą przebyć balony przed tym, jak cię dosięgną. Nie, po prostu bez żadnych tekstów, jakbym przeczytał Wikipedię. To jest po prostu, kurde, moja ulubiona mapa, nic z tego nie zmieni. Strategia niezmieniona.
Cel jest ten sam, tylko że tym razem Master Bombera będę próbował gdzieś tutaj ustawić. Chodźmy po double shot, Seeking i wychillujmy. Chociaż że trochę... A, to ledwo dwa, chyba że jeszcze złapało te. Nie, nie złapało. Dobra, dajmy mu tę przewagę, miejąc, miejmy nadzieję, że mnie nie zraszuje. No i czekamy. On idzie pod darta, czyli... U, szybki Juggernaucik. Podoba mi się to. E, chodźmy po alchemika, tak nie wiem, tak może być gdzieś tutaj. Mm. Larger Potions i na razie nam nic więcej nie trzeba. Może nawet nam się uda. Chodźmy po to tutaj. Chociaż you know what? Nie. Chodźmy po niego tutaj. O! Boomer! Ale fajnie! Czyli Dart, Boomer, Glue. Dobra. To jest taka trochę... Nie powiem, że lamerska, no bo lubię Boomera, lubię Darta. Ostatnio muszę powbijać na Glue Gunnerze tych e, piątki, więc też będę jego... Też będę nim trochę pogrywał. Pójdźmy pod Berserker Brew, ok. On nie bardzo ma Camo Action. W sensie mógłby pójść pod Boomera, pod Glue i pójść pod wioskę. Albo przynajmniej pod Saba. Jeden z tych dwóch. Ja nie mam zamiaru go raszować tak szaleńczo. Ale jeżeli mnie on do tego zmusi, to oczywiście nie ma sprawy. Chodźmy po Bloodjutsu. Eee, chodźmy po niebieskie. Nie, nie niebieskie, żółtych, dlatego że potrzebuję Iko. Jak poprzednia była dziwna, ta jest o wiele bardziej dziwniejsza. Mm, czy on poszedł po long range, czy bardziej pod faster? Nie, pod long range. Tak mi się żywnie wydaje. Wywalmy to. Eee, No i lecimy żółtymi, dopóki nie hitniemy dwóch tysięcy. A tak na próbę puśćmy mu różowych kemo. Tak, ma Camotection. Fajnie. Ale jakby mu wysłał ceramiki, to by był, to by się gościu trochę wyłożył. Tego pozycja mnie denerwuje. Pójdźmy po niego tak gdzieś tu. Super. I nie ulepszamy jeszcze pod Stronger Simulant. Dopiero wtedy, kiedy... O Boże, już się blokuje. No. To nie zależy ode mnie, naprawdę. Czasem to blokowanie jest tak... Jest tylko i wyłącznie przez przeciwnika. Dobra, czyli co? Chodźmy pod Flashbomb tylko. I to będzie nasz Master Bomber. Jeżeli hitnie runda dwudziesta, mógłbym już pójść pod Sticky Bombs. Ale powinniśmy być fine. Plus jeszcze Trojan od D J Benjamina. Będzie dobrze. Dobra, chodźmy po Sticky Bombs. I postawmy wioskę. Tak gdzieś tutaj. Czy chcemy to, że powiększa nam się ekonomia? Bardziej bym poszedł tylko pod Monkey Business, a tak poszedłbym pod Primary Mentoring. Jungle Drums i tym podobne. Dobra, Primary Training. Druga wioska będzie... A no właśnie. Bo tutaj nie można położyć, a ja muszę mieć miejsce na Shinobi. O właśnie, chyba tak przegrywasz gierkę, kolego. Nie, jednak nie. W jego tym nie ma ani grosza tego. Jak coś to moja siostra. Nie ma ani grosza Camotection, tylko to, co darty dają. Mm, dobra. Primary Mentoring jak zwykle bardzo dobrze widziane. Mm. Chodźmy po Bloon Sabotage też, żeby spowolnić jakieś rushe i tym podobne.
Ile ma? siedem, czyli jeszcze dwóch. Trzech. Dobra, katropsy też będą przydatne. Raz, dwa. Eee, dziewięć. Cholera jasna. Dobra, czyli jeszcze jednego tutaj. Mamy dychu. Czyli czekamy na Master Bombera. Dojdźmy do czterech tysięcy jednak. Powiem wam. Mm, ulepszyłbym wszystkich pod Sharpsy. Ehe. I moi drodzy, już prawie. Poczekajmy jeszcze. Ciach. Mamy Master Bombera. Teraz tak. Mm, postawiłbym tutaj wioskę, ale jakbym ciebie sprzedał, to by się z... Tak! Dobra, chodźmy po M I B. Po ostatniego Shinobi byśmy poszli, o właśnie tu. Bloon Sabotage, Dzichu. Wszystko idealnie. Dobra, trzy tysiące siedemset musi być. Nic innego nie może. Boostuj sobie co chcesz. Ja mam wszystko tak jak zaplanowałem. Eee, chodźmy teraz po większej Stronger Simulantów. I zobaczymy, czy taki naprawdę zbafowany Master Bomber może poczynić zniszczenia, jakich możemy sobie wyobrazić. Czy on chce mi wysłać D D T? Nie. Mordo, to, to ci nie wyjdzie. E, wiecie co? Pójdźmy po trochę blondjutsu, katropsiarzy. Oponentu. Nie! Nie! Dlaczego? Kurde! Dobra, mamy Master Bomber, ale nie! Dobra, wiecie co? Jutro obiecuję wam, że nagram drugi odcinek z Master Bombera. Ten jest nieważny. Ten jest po prostu, żeby pokazać prawdziwą moc. Widzieliście, co robił z tamtymi B F P.
No ale to... No, mimo czego zostawcie łapkę w górę, żeby mnie zmotywować. Obiecuję wam, jutro będę po raz kolejny nagrywał Master Bombera. Może jeszcze nawet dzisiaj. Eee... I z tych ważniejszych rzeczy jeszcze zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco, bo lecimy po tysiąc subów! Jeżeli to mi się uda, spróbuję zrobić dwadzieścia cztery godziny live. Za teraz wam dziękuję, kocham was wszystkich, mam nadzieję, że siostra i mama nie przeszkadzały za bardzo. Trzymajcie się, cześć! Mówię sobie moje stare pozdrowion, stare pożegnanko wstawić. Może od przyszłego odcinka? Dlaczego nie?